Chodź, malutka. Cześć, malutka. Gdzie idziesz? Maluśka. Idzie sobie. Patrzcie. Malutka. Idzie sobie. Grzecznie sobie chodzi. Kotusia sobie spaceruje grzecznie. Po trawie. Po krzaczkach. Ostatnio widziałem lisa. Ja zauważę nawet czarnego kota po ciemku. Mam dobry wzrok. Zawsze miałem dobry wzrok. Dobre oko. Dobrze widzę, co robicie. Tak łatwo mnie nie przechytrzycie. Próbujecie. Się pocicie. Ale na nic. Wasz wysiłek. Ja odnajdę siłę. Wiem, po co się urodziłem. Troszkę się rozmyśliłem. Jadę sobie, rower mi dobrze chodzi. Nasmarowany. Elegancko. Spokojnie, ładnie. Szukam kotów jak zwykle. Tylko i wyłącznie. Mogą być lisy. Ostatnio jechałem rano do pracy. Pewnie po piątej. A tu husky nagle stoi. Pusta ulica i husky. Sobie myślę, co jest. A tu za chwilę gościu idzie. Spuszczony pies sobie biega. Jakby po ulicy, wiecie. No ale co? Już sobie jadę, o. I źle przyczepiłem to. O co chodzi? Aha, już chyba wiem. Już wiem, o co chodzi.